Hej, cześć, siemanko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Rogalik, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Pod ostatnim filmem zostawiliście fajny komentarz, który został najwyżej łapkowany, dlatego ten film pojawia się tak szybko na moim kanale. Pamiętajcie, że pod tym filmem na wszystkie komentarze staram się wam odpisać, a 3000 łapek w górę pod tym filmem to kolejny materiał na moim kanale.
Hej, ostatnio zauważyłem, że oglądasz mnie bez aktywnej subskrypcji i dzwoneczka, a więc jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zasubskrybuj kanał oraz kliknij dzwoneczek. Jeśli już to zrobisz, to pamiętaj, że możesz napisać o tym w komentarzu, a ja na pewno przypnę ci serduszko i odpiszę na twój komentarz. Do zobaczenia, hej!
Dodatkowo każdy, kto subskrybuje ten kanał, komentuje oraz lajkuje ten film, ma szansę wygrać Huntsman Knife Urban Mask w stanie Field Tested, taki jak w tym momencie pojawia wam się na ekranie. Wyniki wszystkich giveawayów macie na moim fanpage'u i grupie, którą macie w opisie. Serdecznie was na nią zapraszam. A ja mam dzisiaj dla was 5 najrzadszych skinów do Glocka 18 w CS GO, także serdecznie zapraszam was do oglądania, komentowania, subskrybowania, lajkowania i lecimy sobie od razu już z filmem. Numer 5 w dzisiejszym zestawieniu to StatTrak Factory New Glock 18 Dragon Tattoo. Oczywiście w stanie Factory New. Jego cena w stanie Factory New to jedyne 40 euro, ale jest on ze skrzynki CSGO Weapon Case, czyli z pierwszej skrzynki, jaka pojawiła się w Counter-Strike'u Global Offensive. Tak, by the way, jest to mój pierwszy drop w CSGO. Pochwalcie się w komentarzu, jaki był wasz pierwszy. Ja dostałem takiego Glocka, wtedy był on wart 10 euro i było to na naprawdę, naprawdę furora na scenie Counter-Strike'a Global Offensive. Dzisiaj możemy rzadko go spotkać, ponieważ tak jak mówiłem, jest on z pierwszej skrzynki i naprawdę ciężko go dostać. I jego cena też również jest troszeczkę zawyżona przez to, że jest on po prostu stary i rzadki. Numer 4 w dzisiejszym zestawieniu to dobrze wam znany z kolekcji Assault Glock 18 Fade w stanie Minimal Wear. Tak, dobrze usłyszeliście, w stanie Minimal Wear, ponieważ w stanie Minimal Wear rzadziej trafia się niż w stanie Factory New. Po prostu jest on nawet droższy w stanie Minimal Wear niż w stanie Factory New, ponieważ jest on warty ponad 330 euro, co jest równowartość około 1200 zł, więc byście mogli sobie kupić za to naprawdę dobrą na przykład kartę graficzną, bądź co innego do komputera, klawiaturę, myszkę czy też całe stanowisko. Ten Glock jest oczywiście z kolekcji Assault i można go dropnąć tylko przez grę, co czyni go naprawdę niesamowicie rzadkim przedmiotem w grze. Każdy, kto, myślę, gra w CSGO, chciałby posiadać takiego Glocka Fade'a w swoim ekwipunku. Ja go posiadam i jestem tym szczęśliwcem. I kolejny numer 3 w dzisiejszym zestawieniu to Souvenir Glock Night w stanie Factory New, a jego cena to około 90 euro za sztukę. Jest to naprawdę niesamowicie rzadki przedmiot, ponieważ może nam dropnąć tylko ze skrzynki Overpass, która leci nam niezwykle rzadko, a ten sam skin w stanie Factory New to już naprawdę, naprawdę rzadkość. Miejmy nadzieję, że będziecie zaskoczeni kolejnymi miejscami w dzisiejszym odcinku, bo naprawdę tam czekają na Was świetne Glocki.
I numer 2 w dzisiejszym zestawieniu to Glock 18 Grand Water Souvenir w stanie Factory New z kolekcji Mirage. Oczywiście dropi on tylko ze skrzynki kolekcji Mirage, czyli możemy trafić go jedynie na przykład z różnych eventów bądź innych tego typu rzeczy, gdzie dropią nam po prostu skrzynki. Cena przeciętnego Glocka w souvenirze w stanie Factory New to około 120 euro, więc sami widzicie, jest to niesamowita cena jak za po prostu Glocka, który jest cały zielony i są naklejone na nim złote naklejki. Jest to naprawdę niezwykle rzadki przedmiot, a my lecimy sobie już do miejsca pierwszego. Miejsce pierwsze w dzisiejszym zestawieniu to Glock 18 Candy Apple w stanie Factory New Souvenir. Jest to Glock, który jest warty powyżej 150 euro i jest z kolekcji Italii, przez co niesamowicie rzadko i ciężko jest go dropnąć. Pamiętajcie, że ten Glock jest naprawdę, naprawdę rarytasem dla kolekcjonerów i kosztuje on około 140 euro, co jest niesamowite jak za Glocka po prostu, który ma czerwoną górę. Są oczywiście na nim naklejone złote naklejki. Dzięki Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał i że zostawicie pod nim łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Jeszcze raz dzięki Wam bardzo za wszystko, co robicie w ostatnim czasie, ponieważ naprawdę mega, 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 mega dużo łapek, subów i wszystkiego zostawiacie, także miejmy nadzieję, że w te święta da się radę dobić 100 tysięcy subów. Dzięki Wam bardzo jeszcze raz, trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka i peace!